Dlaczego w Glockach nie montujemy jednocześnie sprężyny spustu i sprężyny iglicy? Żeby dużo nie mówić, bo jest to niebezpieczne. A jak macie ochotę, to patrzcie dalej. Tak więc, a, sorry, jeszcze. Mamy w pełni działający spust w Glocku trzydzieści cztery. To jest akurat w pełni fabryczna konfiguracja. Jeszcze nie było nic w nim grzebane. Natomiast jak tutaj sobie zmienimy sprężynę spustu, to efekt będzie taki, że spust zrobi się lżejszy. Ok, nie będziemy teraz tego mierzyć. Musicie mi wierzyć na słowo, że tak jest. Ok. Dobra, mamy to. Ok, blok ryglowy, sam pin spustu wystarczy. Pin od housingu. Ok. Ok. Całość działa. Działa. Spust w dalszym ciągu. Sam wraca. Jest delikatnie lżejszy. Teraz zmienimy sobie, przygotowałem specjalnie na potrzeby materiału gotowy zespół iglicy. Tu mamy srebrną, fabryczną sprężynę iglicy pięć i pół funta. Tu założymy sobie czwórkę. Tak w międzyczasie powiem, że te sprężyny działają antagonistycznie, więc sprężyna spustu pomaga na wycis-, nam wycisnąć spust, a sprężyna iglicy jest odpowiedzialna za jego reset. A przy okazji, jakby się zdarzyło, że nie możecie nałożyć zamka w trzeciej generacji, szczególnie w świeżych pistoletach, to należy wcisnąć bezpiecznik iglicy, przesunąć iglicę do przodu. Teraz wejdzie bez problemu. Ok? I teraz mam spust, który nie wraca do końca. I teraz jak nacisnę na krawędź tego spustu, to wciskam go od nowa. I teraz, jeżeli ten spust mi nie wróci do końca, to on nie spoczywa na półce, która chroni, e, przed przypadkowym strzałem w przypadku upadku z wysokości i jest bardzo duża szansa, że ta iglica spadnie i wypali. Jak wypali i uderzy w bezpiecznik iglicy, ok, nic się nie stało, będzie martwy spust. Natomiast jeżeli ten spust będzie wciśnięty na tyle, że sprężyna, znaczy blokada iglicy jest zwolniona, no to mamy duży problem.